Zapytałem Was, jaki materiał wolicie, recenzję Mi Band pięć czy może porównanie Mi Band pięć do Mi Band cztery. Zdania były podzielone, dlatego będzie dwa w jednym. Opowiem Wam o Mi Band pięć, ale porównam dokładnie wszystkie aspekty tych opasek. Mam na imię Bartek, a w dzisiejszym odcinku odpowiem na pytanie, czy warto przesiadać się z Mi Band cztery na Mi Band pięć. Dla tych, którzy wyczekiwali zupełnych zmian wizualnych, niestety małe rozczarowanie. Kto czekał na Mi Banda w wersji globalnej z N F C, ręka do góry. Niestety tego się nie doczekaliśmy. Mi Band pięć miał mieć ekran na całym froncie, choć te plotki to były bardziej pobożne życzenia. Realnie powiększył się ekran, który ma teraz jeden i jedna dziesiąta cala, a nie dziewięćdziesiąt pięć setnych cala. Siłą rzeczy poprawiła się rozdzielczość, a sam ekran w piątce jest o pięćdziesiąt nitów jaśniejszy. Tę różnicę widać najbardziej. Fakt, na większym ekranie mieści się więcej informacji, długość powiadomień może być lepsza, ale realnie różnicy pomiędzy czwórką a piątką zasadniczo nie odczuwałem. Szkło w obu urządzeniach jest delikatnie zaokrąglone, czyli mamy do czynienia z technologią dwa i pół D. W obu przypadkach nie widzę rys, także do takiego codziennego użytkowania ekran jest odpowiednio przygotowany. Warto zaznaczyć, że w Xiaomi w Mi Band pięć lepiej wyciemniło ekran, przez co pod kątami tak bardzo nie rzuca się on w oczy, jak w poprzedniej generacji. Sama pastylka się trochę powiększyła, jest grubsza i dłuższa, a co za tym idzie, wasza kolekcja pasków do Mi Banda cztery idzie do kosza, jeżeli kupicie nowy model. Przy tak niewielkich różnicach w budowie nie jest to korzystna decyzja dla klientów Xiaomi. Samo wykonanie pasków nie zmieniło się, jest on dalej giętki, lekki i dobrze leży na nadgarstku. Xiaomi poszło za to po rozum do głowy i postanowiło zmienić sposób ładowania. Wyjmowanie pastylki z opaski za każdym razem, żeby ją podładować, było strasznie męczące i w sumie też wyrabiało pasek. Teraz wystarczy przyłącze dołożyć do pastylki bez konieczności wyjmowania urządzenia. To jest pierwsza ważna i użyteczna zmiana. Odporność w obu opaskach jest taka sama i wynosi pięć atmosfer, czyli możemy w nich, e, na przykład pójść się umyć albo popływać w basenie. Ostatnio na rynku mobilnym dostrzegam coraz więcej niezrozumiałych dla mnie decyzji ze strony producentów. Samsung wypuszcza niezoptymalizowane nakładki dla smartfonów, Sony ociąga się z zaimplementowaniem kluczowych funkcjonalności aparatu w swoim flagowcu, a Xiaomi wypuszcza na polski rynek Mi Banda pięć bez języka polskiego. Ma to się oczywiście niebawem zmienić, ale takie rzeczy nie powinny mieć miejsca. Po prostu. W Mi Band pięć mamy animowane tarcze, ale nie wydaje mi się, żeby to była funkcjonalność, dla której pognałbym już pierwszego dnia do sklepu, żeby kupić nowego Mi Banda. Fajnie, że niektóre tarcze możemy w Mi Band pięć konfigurować za pomocą takich segmentów. To bardzo przyjemna nowość.
Natomiast będąc szczerym, dużo bardziej podoba mi się kolorowe menu w Mi Band cztery. Jest ono bardziej intuicyjne. Słabsze jest niestety to, że dalej nie mamy wielozadaniowości. Odpalając trening już nie możemy zmienić przez opaskę piosenki, a odkąd zacząłem biegać, to zrozumiałem, że faktycznie może to przeszkadzać. Xiaomi nie poszło krok dalej i w piątce nie zafundowało nam modułu G P S. Trasa jest wyznaczona dalej na podstawie informacji ze smartfona, którego mamy przy sobie w trakcie treningu.
Jak z precyzyjnością pomiarów? Obie opaski poddałem testom, jeżeli chodzi o mierzenie tętna. Nie zaciskałem ich zbyt mocno na swoim nadgarstku, żeby utrudnić im zadanie i Mi Band pięć wskazał w tej kategorii siedemdziesiąt dwa uderzenia na minutę, co jest akurat takim normalnym wynikiem dla mnie. Mi Band cztery wskazał czterdzieści dwa uderzenia na minutę, co oczywiście nie było prawdą, dlatego mogę powiedzieć, że w Mi Band pięć trochę poprawiono dokładność przede wszystkim na nie do końca dociśniętej e, opasce, co jest moim zdaniem bardzo ważnym postępem. Tak samo jak reakcja opaski na podnoszenie nadgarstka. Mi Band cztery miał czasami problemy z wybudzaniem się na czas i trzeba było naciskać na przycisk, żeby wybudzić opaskę. W tym momencie nic takiego już nie ma miejsca w Mi Bandzie pięć.
Do tego nowsza generacja ma pomiar stresu. Dodano również coś takiego jak P A I, czyli punktowy system oceny naszej aktywności. Im masz więcej punktów na koniec dnia, tym bardziej pasujesz do rodziny Lewandowskich. Tak to można sobie tłumaczyć. Obie opaski posiadają monitor snu, ale Mi Band pięć dodatkowo poinformuje nas o fazach R E M. Spanie w opasce i tak nie uważam za coś hiperprzyjemnego, nie wiem jak wy. Zmienię pewnie zdanie dopiero wtedy, gdy te opaski zaczną rejestrować nasze sny, ale na to się nie zapowiada w niedalekiej przyszłości. Xiaomi do Mi Band pięć dorzuciło też tryb ćwiczenia oddychania. Funkcja znana chociażby z zegarków Huawei'a. Tego również czwórka nie ma. Nowością jest pomiar cyklu menstruacyjnego u kobiet. Mając w Mi Fit konto mężczyzna, ta funkcja siłą rzeczy jest ukryta, więc zmieniłem płeć w ustawieniach i faktycznie dodatkowe okno pojawiło się. Mi Bandem pięć możemy też wyzwalać migawkę aparatu. Czy jest to przydatne? To już ocencie sami.
Sekcja z treningami w Mi Band pięć wzbogaciła się o kilka nowych trybów, a mianowicie na przykład trening eliptyczny, cokolwiek to znaczy, wioślarstwo i na przykład po prostu skakanka.
Xiaomi pracuje nad baterią z generacji na generację. Mi Band cztery ma ogniwo o pojemności sto dziesięć miliamperogodzin, piątka zaś sto dwadzieścia pięć miliamperogodzin. Producent deklaruje nawet dwadzieścia dni pracy, ale wiadomo, wszystko zależy tak naprawdę od waszej aktywności fizycznej i ilości powiadomień, którą otrzymujecie na opaskę. Szczerze, to do tego jakoś bardzo bym nie przywiązywał uwagi, bo tydzień na pewno na jednym ładowaniu wam to urządzenie wytrzyma, a ładowanie tak małego akumulatora nie jest niczym czasochłonnym.
Moim zdaniem, jeżeli nie jesteście jakimiś wielkimi zapaleńcami sportowymi i nie zależy Wam na nowościach w postaci treningu oddechu czy nowych trybach sportowych, no to pozostałbym przy Mi Bandzie czwórce. Natomiast jeżeli gonicie za nowinkami i chcecie mieć coś nowszego, w takim wypadku warto rozważyć piątkę. Natomiast będąc zupełnie uczciwy z Wami, mimo wszystko zostałbym przy Mi Band cztery. Przypominam Wam o subskrypcji i dzwoneczku, żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi materiałami i konkursami. Cześć i do zobaczenia!